Masza, jestem z ciebie taka dumna. Pani przedszkolanka mi opowiedziała, jaka odważna byłaś. Brawo, obroniłaś się, jak Luna ci dokuczała. Tak, Masza, ja też się bardzo cieszę. Tak, siostrzyczko! <laughs> Tak jak z tobą ćwiczyłam. Tak, ale Luna nie przestanie. Luna powiedziała, zrobi mi z życia piekło. Co? Czy ja się przesłyszałam? Z życia jej chce piekło zrobić? To niemożliwe. Taka mała i tak mówi. To bardzo poważna sprawa. Ojej. Ale my na to nie pozwolimy. Prawda, Masza? Mhm, ale Masza lubi normalne koleżanki. Nie takie jak Luna. Masza chce się bawić w przedszkolu, a nie się bać. Teraz przedszkole nie jest fajne. Przez Lunę. Nie, kochanie, z pewnością teraz, od kiedy zauważyła, że się bronisz, zostawi cię w spokoju. Baw się z Lili i nawet na nią nie spoglądaj. Będzie dobrze, zobaczysz. Tak. Następnego dnia. O, czy ja dobrze słyszę? Masza płacze? Ojej, muszę do niej iść, ale spóźnię się do szkoły. Nieważne, nawet jeżeli pani Sikora będzie zła. Moja siostra jest ważniejsza. Och, Basiu, Masza nie chce iść do przedszkola. Masza, dlaczego nie? Chcesz się przecież bawić, malować, rysować. Nie tak jak ja mam matematykę z panią Sikorą. Muszę się koncentrować, liczyć, a ty będziesz miała zabawę. Nie, to nie zabawa. Bo Luna tam jest. Ona zawsze jest zła. Basiu, spróbuj z nią porozmawiać, idę wam śniadanie zrobić. Słuchaj, Masza, to nic, że Luna coś złego zrobi, bo ty się obronisz tak jak wczoraj. A potem bawisz się dalej z Lili. Ale ja nie umiem się codziennie bronić. Masza, dasz sobie rady. Poza tym ćwiczyłyśmy to. A jak się tym razem nie uda? Co, przekonałaś ją? Tak, trochę. Masza, dzisiaj cię nie odprowadzę do przedszkola. Maszeńko, nie bądź smutna. Ja z tobą pójdę. Dzisiaj później muszę do pracy. Chodź, idziemy się ubrać.
Asiu, wiesz co? Masza nie chce iść do przedszkola, bo się boi. Boi się Luny. Wyobraź sobie, Luna jej powiedziała, że zrobi z jej życia piekło. To nienormalne. O, bardzo mi przykro. Nie wiem, co mam zrobić. Widocznie te ostre cukierki nie pomogły. Czekaj, czekaj, pomyślę. A co myśmy wtedy z tą złą nauczycielką hip-hopu zrobiły? <laughs> Nie pamiętasz? Wlałyśmy jej przecież do jedzenia kropelki na zaparcia. Wiesz co? Że Luna jest taka zła, niech też tak ucierpi jak ta zła nauczycielka hip-hopu. Aha, to by mogło co niektóre rzeczy rozwiązać. Masza, wiesz może, czy mama już ci drugie śniadanie do przedszkola zrobiła? Tak, śniadaniówka w kuchni. Okej, dzięki, Masza. Tak, kanapki dla Luny niech dzisiaj będą wyjątkowo smaczne. Kropelki na zaparcie. Oj, biedaczka, oby nie dostała biegunki. <laughs> Masza, proszę, twoja śniadaniówka. Słuchaj uważnie, ty jesz tylko tą kanapkę z kiełbasą. Jeszcze raz, patrz, tą jesz, a tej nie. Bo wiesz co, jak Luna tą kanapkę z nutellą zje, to się coś stanie. <laughs> Dziękuję, Basiu. Ale pst, nikomu nic nie powiesz. Tak, wiem, Masza, dasz rady. Jestem gotowa. Masza, kochanie, chodź, idziemy do przedszkola. Lili, Masza, bawić? Tak. <laughs> Znowu jestem. Pamiętasz, co powiedziałam? Zrobię ci z życia piekło. I dokładnie tak będzie. Jaki fajny. <laughs> Luna. Przestań! Dlaczego ty zła? Lili, chodź. <laughs> Tak. Nie, co ty robisz? My rysujemy.
Dam wam dwie kredki i narysujcie obrazek królowej. Super pomysł, prawda? Proszę, jeszcze blok. Macie pięknie narysować, bo królowa jest piękna. A królowa to ja, dlatego narysujecie mnie. Nie, my to pani powiemy. Znowu chcę skarżyć. <laughs> Skalzy pyta, skalzy pyta. Nie skalzy, ja powiem. Pani po to tu jest, żeby ukarać złe dzieci, takie jak ty.
Luna, przecież dopiero co wczoraj z tobą rozmawiałam. Zapomniałaś? Ja tu chcę mieć spokój. A więc albo bawisz się grzecznie z Maszą i Lili, albo zostawiasz je w spokoju. To jest proste. Tu są też inne dzieci, z którymi możesz się bawić.
Tu są same głupie dzieci.
Luna, zapamiętaj to sobie. Nikt tutaj nie jest głupi. A zwłaszcza żaden, kto ci nic nie zrobił. My się nie obrażamy. Tak czy tak, koniec zabawy. Czas na drugie śniadanie. Dzieci, kończymy zabawę. Jemy drugie śniadanie. Dzisiaj jest taka ładna pogoda. Drugie śniadanie zjemy na podwórku.
Super! O, Masza, jedz szybko, zanim Luna ukradnie. Tak. Ale to jest dla Luny. Dlaczego? Nie wiem, chyba niespodzianka. <laughs> Okej. Mniam, mniam. Co my tu mamy? O, ale już prawie wszystko zjadłyście. Bez pytania jesteście niedobre.
To nasze śniadanie.
Masza, tobie dziękuję. Zostawiłaś mi kanapkę z nutellą. Jak Luna zje tą kanapkę z nutellą, to się coś stanie. Dlaczego musimy ci zawsze zostawiać śniadanie? Ty nie masz śniadania z domu? Nie, wasze śniadanie jest moje. Lili, nie denerwuj się, niech ona to zje.
Mniam, mniam, pyszna kanapka z nutellą. Dlaczego kradniesz jedzenie? <laughs> Ja tak mogę. To źle, nie masz rodziców, którzy ci mówią, że to źle tak robić, bo stracisz wszystkie koleżanki. <laughs> Ja nie potrzebuję koleżanek. Jestem mądrzejsza i lepsza od wszystkich. <laughs> Masza, twoja kanapka z nutellą była pyszna. Cieszę się. Masz szczęście, bo tym razem twoje śniadanie było dobre. Nie tak jak te ostre cukierki. Złe dziewczynki będą wcześniej czy później ukalane. Nie bądź taka przemądrzała.
Pół godziny później. Wszystko w porządku, Luna?
Muszę do ubikacji.
No tak, oczywiście, idź, Luna. Wołaj, gdybyś potrzebowała pomocy.
O,
Kilka minut później.
jestem z powrotem. Tęskniliście za mną?
Luna, co się dzieje?
<laughs> To nie ma końca. Bąk, bąk. Luna puszcza bąki, dużo bąków. Przestańcie się śmiać. Maszyna do puszczania bąków. Przestańcie!
Dzieci, wszyscy stąd wychodzą. Na co czekacie? Hop, hop.
Coś w moim brzuchu jest nie tak.
Ojej, nie wiem, a może coś zjadłaś?
Niam, niam, ta kanapka z nutellą była pyszna. Ja już może wiem, co to było.
Co, Luna? Luna, no powiedz! Luna, proszę, powiedziałaś, że coś wiesz, a więc mów, co się dzieje?
Luna, powiedz pani.
Chyba jednak nie wiem.
No cóż, nieważne, Luna, ale jeżeli nie poczujesz się lepiej, to muszę wezwać twoich rodziców. Daj mi znać, dobrze?
Tak. Coś było w twojej kanapce. Wczoraj te cukierki, a dzisiaj kanapka. Co? Zjadłaś mi moją dobrą kanapkę z nutellą. Dlaczego mi ją zjadłaś? Tam coś było, jestem pewna. Okej, naskalć pani. Powiedz, że mi ukradłaś kanapkę z nutellą. Że zjadłaś mi moją kanapkę, a w tej kanapce coś było. Powiedz pani. Ja się dalej źle czuję. Proszę zadzwonić do rodziców.
Tak, zadzwonię do rodziców.
O, szkoda, rodzice cię odbiorą. O, <laughs> Luna, szkoda. Zła Luna nie jest duża. Zła Luna baby. Nie myślcie sobie, że wygrałyście. To dopiero początek. Zobaczymy jutro, Luna. Nie, nie, ja nie jestem głupia. Jedyne, co muszę zrobić, to nie kraść więcej twojego jedzenia. Ale z tą się zajmę. Okej, pa, pa. Pa, maszyno do puszczania bąków.
Dziewczynki, a wy co takie smutne? Luny nie ma.
Smoczka nie ma, zgubił się. Luna nam jest obojętna. Tak, <laughs> tak, tak.
O, bardzo dobre nastawienie, a smoczka poszukamy, zaraz się znajdzie. O, co on tam robi z tyłu za butelkami?
Nie wiem.
No i drugi też się znalazł. Kto je schował? Po południu w domu.
Masza, jak było dzisiaj w przedszkolu? Fajnie. Kanapka pomogła.
Kanapka pomogła? Jaka kanapka?
Żadna. Mama, to tylko był żart z tą kanapką. No wiesz, jak się z Maszą przecześniamy.
Ach, tak, faktycznie. Idę obiad gotować.
Masza, a może masz ochotę na zabawę? Tak, tak, tak. Mogę być leopardem? <laughs> Tak. I co, cieszysz się już na twój czwarty dzień w przedszkolu? Tak.